E, witam drodzy widzowie, dzisiaj przyjechała paczuszka e, z karmóweczką. W sumie zamówiłem niedużo. Zamówiłem dla przyszłych maluchów trochę hermetii. O, widać, że, że próbują uciekać skubańce. To jest hermetia dla maluchów. Bardzo fajny i pożywny pokarm zawierający dużo wapnia, co, co jest akurat bardzo wskazane. To się Black Fly Soldier nazywa yy, po amerykańsku.
Sądzę.
Tak, tak się nazywa larwa tej muchy. One są takie, to są takie czarne muchy. Więc to dla maluszków, które niebawem na dniach powinny się kluć. Eee, to, to troszkę czuć.
A śmierdzi.
Dobra, tu jest około tysiąca sztuk. Tyle zamówiłem. I dla swoich e, jaszczureczek zamówiłem e, dziesięć szarańczy. Mam nadzieję, że jaszczurki będą chciały ją jeść. Zaraz zobaczymy. E, dawno szarańczy nie zamawiałem, więc spróbujemy nakarmić. Może zaczniemy od e, mojej białej księżniczki. Cześć, królewno. Siedzi sobie lala. Grzeje sobie tyłeczek. No zobaczymy. Mamy tutaj taką szarańczę.
Powiedz dzień dobry.
Powiedz dzień dobry, przywitaj się ze wszystkimi.
Może się poczęstujesz?
Może się poczęstujesz.
O kurde, ale kąsek.
O cholera, coś nie bardzo chce. No dobra. Wpuścimy tutaj te dwie, zobaczymy. Niech sobie, niech sobie pochodzą, może zapoluję na nie.
Może zapoluję. Ładnie to wygląda.
Czekaj, zobaczymy. Tą drugą. No. Może będzie miał ochotę. No coś ma, powiem brzydko, w dupie.
<laughs> No dokładnie.
Tego szarańczaka.
Może najedzona jest, no.
No może. No na głodno nie wygląda. Kot uciekaj. Weź na kota patrz.
Wiesz co, on e, zainteresowany tą szarańczą jest.
Ja wiem, ale to weźmiemy tą szarańczę. Jedną zabierzemy.
Ko, kotu daj. <laughs>
Kot by na pewno się chciał poczęstować.
No, super.
Spróbujemy nakarmić... Yy...
Kota.
Nie, tu mamy samca nowego. Jeszcze nie mam do niego imienia. O.
Jest zainteresowanie? No nie widać zainteresowania też żadnego jak na razie. Dobra, zostawimy mu tą szarańczę.
No czekaj, on coś tam patrzy na nią.
Jakoś tak się nie bardzo interesują.
Kot bardziej zainteresowany szarańczą.
Ale ten artysta, to wydaje mi się, że się poczęstuje. One nie są wybredne. O, proszę zobaczyć. O.
Jego dwa razy nie trzeba namawiać.
Jego dwa razy prosić nie trzeba.
I jeszcze podziękuję.
Czubeknie na koniec.
Dziękuję. Normalnie Animal Planet.
Piękna robota. A tutaj mamy moje dwie samiczki. Zobaczymy dziewczyny jak. Wiesz, one też nie są wybredne. A? Nie? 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 Cia. Może tak, żeby...
Czekaj, ta, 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 ta teraz.
Ale to weź tak, żeby nie przez szybę. Poczekaj.
No właśnie.
Nagrywaj przez szybę.
Ta jest zainteresowana, to daj jej.
Ja, tych to nie trzeba prosić. Długo. No czekaj, tylko mnie w palec nie ugryź, bo ja... Ty potrafisz.
Tak? To daj tamtej jeszcze.
Jeszcze bym je tam jednego. E, tej artysty. To to jest grube, ja nie chcę jej aż tak dużo dawać jeść. Tamtą trzeba odżywić, bo to, to jest taki się chudzielec.
Chudzielec. No ale apetyt ma.
Tak. Dobra.
O kurde, czarna pantera.
Czarna pantera. No dobra.
Dobra.
I to na dzisiaj by było tyle, jeśli chodzi o karmienie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.